Gdy historia spotkania byłej kanclerz Niemiec Angeli Merkel z prezydentem Rosji Władimirem Putinem ponownie wkracza na arenę, w powietrzu czuć już oczekiwanie na głośne oświadczenia i nieoczekiwane zwroty akcji. W swoim wywiadzie Merkel powróciła do epizodu z dwa tysiące siódmego roku, w którym powiedziała, że Putin rzekomo celowo przestraszył ją swoim labradorem. Skandal, prowokacja, a może zwykłe nieporozumienie? Spróbujmy to rozgryźć. Ta historia stała się już legendą. Podczas jednego ze spotkań w Soczi, Putin wprowadził do pokoju swojego labradora Koniego, nie podejrzewając, a może wiedział, że jego gość śmiertelnie boi się psów. Ale podczas gdy rosyjski przywódca twierdzi, że chciał stworzyć ciepłą atmosferę, Merkel twierdzi inaczej, to był akt demonstracji siły. I tu pojawia się najciekawsza część. W swoim nowym pamiętniku, Freedom, była kanclerz ponownie porusza tę kwestię, dodając nowe szczegóły. Jej zdaniem pies w pokoju nie był przypadkiem, ale celowym posunięciem mającym na celu zbadanie gruntu. I choć sam Putin przeprosił później za ten epizod, tłumacząc swoje intencje jako przyjazne, Angela Merkel jest pewna, że w polityce takie pomyłki nie są przypadkowe. Warto zauważyć, że epizod z Labradoru nie jest zwykłą anegdotą. Kryje się za nim znacznie bardziej złożona historia relacji między dwoma światowymi przywódcami, w której pies stał się symbolem. Symbolem czego? Demonstracji siły, przebiegłej dyplomacji czy banalnego nieporozumienia? Sam Putin powiedział niedawno, że rzeczywiście zapomniał o fobii Merkel. Ale jego słowa budzą wątpliwości. Jak człowiek znany z dbałości o szczegóły mógłby nie zdawać sobie sprawy z tak ważnego niuansu? A może jest to część większej gry? Odpowiedź zależy od tego, kogo chcemy słuchać. Merkel, znana ze swojego pragmatyzmu, nie dała się opanować strachowi. Zastosowała tak zwaną strategię brytyjskiej rodziny królewskiej: nigdy nie wyjaśniaj, nigdy nie narzekaj. W rezultacie, według słów byłej kanclerz, przetrwała spotkanie. Pozostaje jednak pytanie, czy była w stanie naprawdę wybaczyć ten incydent, czy też stał się on dla niej punktem napięcia w jej relacjach z Putinem. Interesujące jest to, że temat ten powrócił dopiero teraz, po tylu latach. Być może publikacja wspomnień Merkel i późniejsza dyskusja jest związana z próbą nadania sensu jej politycznemu dziedzictwu i relacjom z Rosją. Z drugiej strony, może to być dogodny moment dla Zachodu, aby ponownie podkreślić podstęp Kremla, wykorzystując starą historię do aktualnej propagandy. Epizod Konego Labradora pozostaje jedną z najbarwniejszych historii w niemiecko-rosyjskich stosunkach dyplomatycznych. Pokazuje, jak osobiste momenty mogą stać się częścią globalnych gier politycznych. I choć obie strony oferują swoje wyjaśnienia, prawda, jak zawsze, pozostaje gdzieś pośrodku. Wspomnienia Angeli Merkel zatytułowane Wolność były wydarzeniem, które poruszyło zarówno niemieckie społeczeństwo, jak i politykę międzynarodową. W książce tej Merkel nie tylko dzieli się swoimi osobistymi wspomnieniami, ale także daje czytelnikom wgląd za kulisy swojej długiej kanclerstwa. Jednym z najczęściej omawianych rozdziałów był opis jej interakcji z Władimirem Putinem, w tym słynny epizod z Labradorem. Jednak ten incydent to tylko wierzchołek góry lodowej. Wspomnienia ujawniają szerszy obraz tego, jak Merkel postrzegała Rosję, Putina i ich rolę w globalnej polityce. Rosja oczami Merkel. W książce Merkel mówi o Putinie jako silnym graczu politycznym, którego działania są często trudne do przewidzenia. Przyznaje, że Rosja zawsze pozostawała kluczowym partnerem dla Niemiec, ale stanowiła również wyzwanie dla bezpieczeństwa europejskiego. Mówi, że Putin jest biegły w wykorzystywaniu słabości swoich przeciwników, co sprawia, że dialog z nim jest zarówno trudny, jak i ważny. We wspomnieniu szczególną uwagę poświęcono okresowi po dwa tysiące czternastym roku, kiedy miały miejsce wydarzenia na Krymie. Merkel opisuje swoje próby budowania relacji z Putinem poprzez trudny, ale konstruktywny dialog, podkreślając, że polegała na zrozumieniu jego charakteru. Wspomina, jak często dyskutowała z nim nie tylko o kwestiach geopolitycznych, ale także o bardziej osobistych tematach, co pozwoliło jej głębiej zrozumieć jego motywy. Epizod w Labradorze, symbol czy nieporozumienie? Historia z Labradorem, którą Merkel ujawniła w swoich wspomnieniach, jest jednym z uderzających epizodów, które przyciągają uwagę czytelników. Dla niej spotkanie to było rodzajem symbolu władzy, którą Putin próbował zademonstrować. Pisze, że choć poradziła sobie ze swoją reakcją, incydent ten stał się dla niej ważną lekcją. W polityce każdy gest, każdy szczegół ma znaczenie. Co ciekawe, Merkel wspomina w książce, jak jej interpretacja tego epizodu zmieniła się z czasem. Przyznaje, że początkowo postrzegała działania Putina jako mające na celu wyłącznie upokorzenie, ale później, po przeanalizowaniu jego zachowania w innych sytuacjach, doszła do wniosku, że mógł to być po prostu przejaw różnic kulturowych lub braku świadomości jej fobii. Książka Merkel to nie tylko zbiór wspomnień, ale także swoisty manifest polityczny. Szczegółowo analizuje swoje decyzje związane z Rosją, w tym wprowadzenie sankcji, udział w porozumieniach mińskich oraz wsparcie współpracy energetycznej. Dla niej wspomnienia stały się sposobem na obronę swojej pozycji i pokazanie, że jej podejście było przemyślane i ukierunkowane na zachowanie równowagi między dialogiem a powstrzymywaniem. Merkel wykorzystuje także książkę, aby odpowiedzieć na krytykę pod adresem swojej polityki. Na przykład wyjaśnia, dlaczego Niemcy kontynuowały współpracę z Rosją w sferze energetycznej, mimo narastających napięć. Podkreśla, że zawsze stawiała interesy Niemiec i Unii Europejskiej na pierwszym miejscu, pomimo presji zewnętrznej. Wspomnienia Wolność wywołały szeroki oddźwięk w społeczeństwie. Niektórzy czytelnicy chwalili Merkel za szczerość i gotowość do otwartego omawiania trudnych tematów, w tym swoich błędów. Inni z kolei zarzucali jej nadmiernie usprawiedliwiającą retorykę i próbę przerzucenia odpowiedzialności za pewne niepowodzenia na okoliczności zewnętrzne. Szczególnie żywe dyskusje wzbudziły rozdziały poświęcone Putinowi i Rosji. Jedni widzieli w nich dowód na to, że Merkel starała się budować konstruktywne relacje, inni przypomnienie, że jej polityka doprowadziła do energetycznej zależności od Rosji. Wolność to nie tylko historia życia jednej z najbardziej wpływowych kobiet świata, ale także ważne źródło do analizy skomplikowanych relacji między Niemcami, Rosją i Europą. Dla przyszłych polityków książka ta jest czymś więcej niż wspomnieniami, to przewodnik, jak radzić sobie z wyzwaniami, które mogą zagrozić zarówno interesom narodowym, jak i międzynarodowym. Wspomnienia Angeli Merkel to możliwość spojrzenia jej oczami na jeden z najbardziej napiętych okresów w historii świata, a także próba odpowiedzi na pytania, które wciąż dzielą społeczeństwo. Jej spojrzenie na Rosję i Putina pozostaje przedmiotem sporów, ale jedno jest pewne, ta historia jeszcze przez długi czas będzie miała znaczenie.